Otrzymałem kolejne ostrzeżenie od YouTube za swój materiał. Szczerze, nie jestem zaskoczony, ponieważ walczę z ich cenzurą od pierwszego filmu, jaki tutaj wrzuciłem. Ostatnio pokazałem, jak obrzydliwe treści promuje algorytm, a YouTube czerpie ogromne zyski z reklam, ponieważ te kanały zbierają miliardy wyświetleń i są oglądane przez najmłodszych widzów. Mówiłem o tym wcześniej, ale większość z Was nie widziała pewnie tamtego materiału. To, że zostaniesz ukarany przez YouTube brakiem możliwości zarabiania na filmie, to jedno. Jednak dodatkowo obcinają zasięgi. W tym materiale pokażę Wam, jak działa cenzura na tej platformie i w jaki sposób decyduje się, które treści możecie oglądać. Odniosę się również do nowej ustawy, która jest obecnie tematem dyskusji w Polsce, a jej celem jest jeszcze większe ograniczenie wolności słowa w internecie. Cześć, jestem Wojciech Dzierwa. Jeśli prowadzisz własną firmę lub chciałbyś ją otworzyć, to zapraszam Cię na mój darmowy newsletter, w którym dzielę się swoim doświadczeniem. Link znajdziesz w opisie do filmu, a teraz przechodzimy do tematu odcinka. Dzisiejsza cenzura to najbardziej zaawansowana forma manipulacji, z jaką kiedykolwiek mieliśmy do czynienia. Nie trzeba już nikogo aresztować, żeby uciszyć niewygodne tematy. Wystarczy, że algorytmy zablokują takie treści albo usuną filmy czy artykuły pod pretekstem na przykład ochrony obywateli. W efekcie odbiorcy wierzą, że otrzymują obiektywne informacje, nie zdając sobie sprawy, że ktoś celowo wpływa na to, w jaki sposób powinni myśleć. W filmie, o którym powiedziałem na początku, nie pokazałem tych najbardziej drastycznych treści, które możecie normalnie znaleźć na YouTube. Dodatkowo zamazałem bardziej kontrowersyjne fragmenty i unikałem słów, które algorytm mógłby uznać za niestosowne. Tylko dlatego tamten materiał przetrwał aż 3 dni i w tak krótkim czasie zobaczyło go prawie 90 tysięcy osób. Sytuacja się powtarza. Wrzucam kolejny film, którym jesteście zainteresowani, zbiera pozytywne komentarze i wiem, że to ważny temat, ale nie dla YouTube. Tutaj nie chodzi o dostarczenie nam wartościowych czy edukacyjnych treści. Faworyzuje się plotki, kolejne dramy influencerów i w ten sposób tuszują tematy, które mogą być niewygodne dla reklamodawców i samej platformy. Ogłupia się społeczeństwo, ponieważ internet w rzeczywistości jest zdominowany przez kilku gigantów technologicznych, takich jak Google, w którego skład wchodzi YouTube czy Gmail. W ten sposób kontrolują ponad 90% rynku wyszukiwarek na świecie. Szukając informacji, my nie szukamy ich w internecie, ale korzystamy tak naprawdę z jednej prywatnej platformy. Daje to ogromną władzę, bo to oni ustalają, jakie treści są widoczne, a jakie po prostu znikają. Zarówno firmy, jak i osoby tworzące treści muszą się do tego dopasować. Jeśli chcesz mieć widoczną stronę internetową czy kanał, robisz na ich zasadach albo zostajesz wykluczony. YouTube promuje treści, które są wygodne dla innych korporacji, a nie takie, które są obiektywne i wartościowe.
Dla YouTube nie ma i nie będzie żadnej realnej alternatywy. Dodatkowo ich algorytmy są tajemnicą, co jeszcze bardziej utrudnia zrozumienie, dlaczego jedne treści są widoczne, a inne nie. Duże kanały, które wszyscy chętnie oglądamy, są głównym źródłem dochodu dla tych osób, więc Google ma ich w garści, strasząc nagłym ucięciem zarobków. Ich monopol sprawia, że to właśnie ta korporacja kontroluje przepływ informacji, wpływając na sposób, w jaki postrzegamy konkretne wydarzenia. Dokładnie tak, jak sobie tego życzą. Każdy, kto tworzy tutaj filmy, doskonale wie, że pewnych tematów po prostu nie da się poruszyć, bo zostaną od razu zablokowane. Spójrzcie, jak to wygląda w praktyce. Można to podzielić moim zdaniem na dwie kategorie. Filmy blokowane bezpośrednio przez platformę YouTube oraz te usuwane na wniosek osób, o których oszustwach się mówi, które zostały ujawnione. Zaczynając od tej pierwszej sytuacji, regulamin YouTube jest oczywiście napisany w taki sposób, że pod naruszenie zasad możesz podciągnąć dosłownie wszystko. Jeśli dyskusja na jakiś temat ma zostać ucięta, to ta zasada działa dokładnie tak jak w tradycyjnych mediach. Skandal, a po jednym dniu przykrywa się to masą pierdół i wszystko idzie w zapomnienie. Ale zobaczcie, jak sprytnie jest to wymyślone na YouTube. Jeśli usunęliby mój film, to oczywiście wrzucałbym go do skutku, może nawet z różnych kanałów, a większość widzów poczułaby potrzebę buntu i jeszcze bardziej będziemy nagłaśniać tą całą sytuację. Jednak informacja po tym, jak się kolejny raz odwołałem od ich decyzji, wygląda w ten sposób. U mnie też się ten tekst na początku nakłada, ale zwróćcie uwagę na coś innego. Na górze widzimy, że była to weryfikacja manualna. Czyli rozumiem, że po moim odwołaniu materiał obejrzał żywy człowiek i stwierdził, że algorytm się nie mylił, nie podoba nam się film, w którym mówisz o nas źle. Ten ktoś obejrzał całe 22 sekundy, wyrywając pierwszy kadr z filmu i uznał, że to materiał dla dorosłych. Scena przedstawiała fragment filmu, który znajduje się normalnie na YouTube, a ja dodatkowo go zamazałem. Sprawdziłem wcześniej zewnętrznym narzędziem i tamten film nie dostał żadnych ograniczeń, a to moja wersja z dodatkową cenzurą dla YouTube była nieodpowiednia. Kolejnym paradoksem jest fakt, że każdy z moich filmów wyraźnie oznaczam jako przeznaczony dla osób dorosłych. Jak możemy przeczytać w tym, co otrzymałem, to nawet jeśli usunę ten fragment, nikt już tego nie sprawdzi i nie zdejmie ograniczeń. W panelu miałem jeszcze możliwość napisania mojej opinii na temat przeprowadzonej weryfikacji manualnej i nie mam żadnych wątpliwości, że zostanie ona skierowana do odpowiedniego działu. Wraz z reklamami obcięty jest również zasięg mojego materiału, który od razu przestał generować nowe wyświetlenia, mimo że wcześniej widziało go ponad 2000 osób na godzinę. Sprawdziłem i w ostatnich 60 minutach, które były godzinami szczytu na YouTube, film obejrzały 74 osoby. Skąd się biorą ci widzowie? Trafiają na mój kanał z innych filmów i po prostu przeglądają pozostałe materiały na kanale, które wrzuciłem. To jedyna możliwość, żeby jeszcze ktoś zobaczył tamten materiał.
Mam taką sytuację piąty albo szósty raz i widzę identyczny schemat. Po co YouTube ma odciągać waszą uwagę i pokazywać ci treści, na których sami nie mogą zarabiać, ponieważ nie podobają się reklamodawcom? Jestem tutaj krótko, ale ta przesadna poprawność polityczna i cenzura są cholernie uciążliwe. Jest to dla mnie najgorszy element w nagrywaniu filmów. Na kanale Nie wiem, ale się dowiem, który ma ponad 800 tysięcy subskrypcji, powstał niedawno materiał o tym, kto wykorzystuje Krzysztofa Kononowicza. To jest ta kolejna sytuacja, o której wspomniałem. Uciszanie osób ujawniających niewygodną prawdę.
Film o historii Krzysztofa Kononowicza przetrwał na YouTube zaledwie weekend. Nie został usunięty za kłamstwa, został usunięty za zdjęcie brudnej pieluchy.
Zjawisko to znane jest jako copyright trolling. Polega na masowym zgłaszaniu naruszeń praw autorskich przez osoby lub firmy, które chcą zablokować treści dla nich niekorzystne. YouTube w takich przypadkach daje jedynie iluzję możliwości odwołania się. Każde zgłoszenie jest automatycznie rozpatrywane na niekorzyść twórcy, niezależnie od tego, czy jest zasadne. Z tego co wiem, dalsze odwoływanie się do YouTube często nie ma sensu, ponieważ może prowadzić nawet do zablokowania całego kanału i jesteś zepchnięty na margines. Teoretycznie można próbować jeszcze raz opublikować ten sam film. Autorzy kanału Nie wiem, ale się dowiem zamazali każdy fragment, zmienili narrację i opublikowali materiał ponownie. Ale jeśli zbyt wiele razy naruszysz regulamin, to grozi to zawieszeniem konta i też widzowie nie są zainteresowani oglądaniem w kółko tego samego filmu, co sprawia, że i tak algorytm uzna ten materiał za mało interesujący i nie poleci go dalej, ucinając zasięgi, po prostu z innego powodu. Podobne zjawisko jest wykorzystywane przez duże firmy, które chcą zniszczyć swoją mniejszą konkurencję. Korporacje posiadające własne działy prawne i sztab ludzi masowo składają pozwy sądowe lub grożą nimi mniejszym podmiotom lub dziennikarzom, żeby zniechęcić lub zniszczyć finansowo każdego, kto będzie dla nich zagrożeniem. Nie chodzi tutaj o wygranie tych spraw sądowych, lecz o uciszenie krytyki i wyeliminowanie przeciwnika poprzez stworzenie sytuacji, w której pozwany będzie zmuszony do ciągłego uczestnictwa w rozprawach sądowych. Dla takich firm to żaden problem. Mogą oddelegować do tego jednego pracownika lub nawet nie stawiać się na rozprawach, bo zwyczajnie ich na to stać. Mówiąc o łamaniu praw człowieka, naszej wolności i cenzurze, często myślimy o krajach takich jak Korea Północna. Jednak nie dostrzegamy, że podobne mechanizmy działają również u nas, choć wprowadzane są w bardziej subtelny i wyszukany sposób. Na przykład mając własnych odbiorców w newsletterze, nie jestem w stanie wysłać do nich maili bez przestrzegania kolejnych zasad. Filtry antyspamowe stosowane przez dostawców takich jak na przykład Gmail należący do Google To kolejne algorytmy, które mogą zablokować dowolne wiadomości lub przenieść je do spamu, jeśli coś im nie będzie odpowiadało. W niektórych krajach rządy monitorują komunikację elektroniczną i aktywnie blokują rozsyłanie wiadomości, np. krytykujących obecną władzę czy popierających idee takie jak demokracja. W ten sposób skutecznie rozbijają protesty, kontrolują przepływ informacji i utrzymują władzę nad społeczeństwem. Tych działań nie widać, ale są bardzo skuteczne. Cały ten mechanizm opiera się na fundamentalnych zasadach psychologii społecznej i manipulacji. W demokratycznych społeczeństwach, gdzie władza teoretycznie pochodzi od obywateli, a siłowe narzucanie zmian mogłoby spotkać się z masowym sprzeciwem, konieczne jest stosowanie bardziej subtelnych metod. Pierwszym krokiem jest stworzenie poczucia zagrożenia. Może to być kryzys zdrowotny, ekonomiczny, środowiskowy lub związany z bezpieczeństwem publicznym. Co istotne, zagrożenie wcale nie musi być rzeczywiste. Wystarczy, że zostanie odpowiednio przedstawione. Media, politycy i eksperci zaczynają mówić jednym głosem o skali i powadze problemu, podkreślając, że wymaga on natychmiastowej reakcji. Strach jest jedną z najsilniejszych emocji, która skutecznie osłabia zdolność do krytycznego myślenia. Przerażone społeczeństwo łatwiej poddaje się manipulacji i rzadziej kwestionuje podejmowane decyzje przez władzę. W takim stanie ludzie częściej akceptują rozwiązania, które w normalnych warunkach uznaliby za zbyt radykalne lub naruszające nasze prawa. Podsycanie poczucia zagrożenia sprawia, że akceptujemy rozwiązania, na które normalnie byśmy się nigdy nie zgodzili. Po zastraszeniu społeczeństwa władze przedstawiają konkretne rozwiązanie jako jedyną skuteczną drogę do zażegnania kryzysu. Działania te są zawsze komunikowane jako dla naszego dobra i mają na celu ochronę społeczeństwa. Mechanizm jest jeszcze bardziej skuteczny, gdy ogranicza się go jedynie do dwóch opcji: zaakceptowanie proponowanych działań lub narażenie się na chaos i dalsze zagrożenie. W takiej sytuacji obywatele czują się zmuszeni do zaakceptowania tego mniejszego zła. Wprowadzanie takich rozwiązań często wspierają eksperci, naukowcy lub inne wpływowe postacie publiczne, co dodatkowo buduje ich wiarygodność w oczach społeczeństwa. Umacnia to nasze przekonanie, że takie zaproponowane działania są zarówno konieczne, jak i jedynie słuszne. Zmiany wprowadza się etapami, rozpoczynając od małych kroków, które wydają się uzasadnione i łatwe do zaakceptowania. Ludzie chętniej akceptują drobne modyfikacje niż jakieś radykalne zmiany. Gdy nowe zasady zaczynają obowiązywać, społeczeństwo stopniowo przyzwyczaja się do nich, postrzegając je jako normalność. Przykłady takich działań to większe kontrole, ograniczenia wolności osobistej czy wprowadzanie nowych podatków. Osoby, które sprzeciwiają się tym zmianom, Często są przedstawiane w negatywnym świetle, jako te nieodpowiedzialne, aspołeczne lub wręcz działające na szkodę innych. Tworzy to presję społeczną, która skutecznie zniechęca do w ogóle publicznego kwestionowania takich zmian. Jeśli już zaakceptujemy te zmiany, to ich cofnięcie jest niezwykle trudne. Nawet jeśli to wymyślone zagrożenie już dawno minęło, to władze rzadko wycofują wprowadzone ograniczenia. Co więcej, wcześniejsze kryzysy stają się też wygodnym punktem odniesienia, pozwalającym na uzasadnienie wprowadzania kolejnych restrykcji. Raz zaakceptowany mechanizm jest znacznie łatwiejszy do powtórzenia w przyszłości. Przykłady: kryzysy bezpieczeństwa, gdzie po zamachach wprowadzono większe kontrole na lotniskach i rozszerzano na przykład uprawnienia służb. Pandemia, która ograniczyła nas w przemieszczaniu się, mieliśmy nakazy noszenia masek, czy zamykaliśmy działalności gospodarcze i uzasadniali to ochroną zdrowia publicznego, czy też kryzysy klimatyczne, gdzie nakłada się na nas nowe podatki i ograniczenia, oczywiście w imię ochrony środowiska. Nawet jeśli część z tych ograniczeń cofnięto, to ich skutki oraz gotowość do ponownego wprowadzenia podobnych działań pozostają. W Polsce toczy się obecnie dyskusja nad nową ustawą wdrażającą unijne przepisy DSA. Jej celem jest zwiększenie bezpieczeństwa w internecie, m.in. poprzez walkę z treściami nielegalnymi i szkodliwymi. Rząd proponuje zmiany, które dają urzędnikom, np. prezesowi UKE, prawo do szybkiego blokowania takich treści. W teorii brzmi to dobrze, jednak zagrożeniem jest to, że każdy rząd chce kontrolować media, żeby mieć nad nami jeszcze większą władzę. W tej ustawie urzędnik może zdecydować o zablokowaniu treści, nie czekając na decyzję sądu. Wiele rzeczy może zniknąć tak na wszelki wypadek, ponieważ nie ma jasnego wyjaśnienia, co dokładnie jest uznawane za nielegalne. Rozumiem w takim razie, że wszystko, co rząd lub urzędnicy uznają za szkodliwe, może zostać zgodnie z prawem zablokowane. Na przykład krytyka władzy może być przecież potraktowana jako dezinformacja. Te decyzje o zablokowanych treściach nie muszą być jasno uzasadnione ani w żaden sposób publicznie wyjaśnione, co uważam budzi słuszne obawy o nadużycia. Ciekawe, czy odwołania będą wyglądały tak samo skutecznie jak na YouTube. I teraz mamy ciężką sytuację, ponieważ z jednej strony czujemy, że w internecie powinna być moderacja, żeby nie trafiać co chwilę na jakieś chore treści, które może wrzucić dosłownie każda anonimowa osoba. Ale gdzie jest ta granica i jak to wykonać właśnie bez obawy o te nadużycia? Z mojej perspektywy, jeśli państwa są w stanie preparować zamachy, poświęcając życie swoich obywateli, aby uzasadnić potrzebę wywołania wojny, to mają również na pewno ogromne możliwości siania dezinformacji i wykorzystywania np. botów. Niezależnie od tego, czy wprowadzą cenzurę, potrafią przytłoczyć nas informacjami, które służą po prostu ich interesom. Spójrzcie, co dzieje się obecnie. W internecie pod każdym filmem na YouTube pojawiają się wyborcze komentarze. Dosłownie wszędzie znajdziemy odniesienie do wyborów, kogo popierać, a kogo uznawać za tego złego. To idealny przykład, jak wygląda pięknie zaplanowana kampania wyborcza, więc gratuluję takich metod. Wracając do ustawy, słyszymy, że ma ona rozwiązać problem i zapewnić nam bezpieczeństwo, ale w zamian za to zgadzamy się na jeszcze większą cenzurę. To niebezpiecznie prowadzi do sytuacji, w której przyzwyczajamy się, że internet jest kontrolowany przez władze i to oni będą wybierać treści, które możemy oglądać. Wprowadzenie takich przepisów bez odpowiedniej kontroli sprawia, że nawet w demokratycznym kraju wolność słowa może po prostu przestać istnieć. Internet zamiast być przestrzenią wolnej wymiany myśli, może łatwo stać się po prostu narzędziem propagandy. Mark Zuckerberg, szef Facebooka i Instagrama, ostatnio ogłosił, że platformy te będą mniej cenzurować swoje treści. Przyznał, że wcześniejsze decyzje o usuwaniu niektórych materiałów były błędne i powiedział, że teraz będzie więcej tej wolności słowa. Zuckerberg planuje też wprowadzenie funkcji podobnej do Community Notes, znanej z Twittera, czyli obecnego X. Użytkownicy mogą wprowadzać uwagi do postów, które na przykład mogą wprowadzać w błąd lub wymagają szerszego kontekstu. Notatki zawierają dodatkowe informacje, linki do źródeł lub po prostu wyjaśnienia. Aby notatka stała się publicznie widoczna, musi być zatwierdzona przez określoną liczbę użytkowników o różnych poglądach i opiniach. Ten mechanizm ma zapobiegać stronniczości. Kiedy notatka zostanie zaakceptowana, jest widoczna pod postem, co pomaga odbiorcom na dostarczenie bardziej obiektywnych treści. Na razie zmiany te dotyczą głównie USA, a w Europie zasady moderacji pozostają bez zmian. Co ciekawe, Zuckerberg w 2024 roku przyznał, że administracja prezydenta USA naciskała na niego, aby usuwał treści związane z pandemią, nawet te satyryczne wpisy. Powiedział, że firma ugięła się pod naciskiem rządu, co pokazuje, jak ta presja polityczna potrafi wpływać również na decyzje gigantów technologicznych. Czy realnie to coś zmienia? Przypomnijmy, że Elon Musk, kupując Twittera, obiecywał uczynić tę platformę naprawdę wolnym medium. Po przejęciu zmienił nazwę na X i zapowiedział, że będzie tam mniej moderacji, aby każdy mógł na równi wyrażać swoje własne opinie. Jednak szybko pojawiły się kontrowersje. Okazało się, że X promuje treści zgodne z interesami Muska lub tych, którzy są z nim blisko związani. Algorytmy X zaczęły promować treści Muska, co potwierdził, tłumacząc, że były to testy. W lutym 2023 roku Elon Musk zlecił inżynierom zmiany w algorytmie, aby jego posty były bardziej widoczne dla użytkowników. Decyzja ta zapadła po tym, jak uzyskał mniejsze zasięgi niż Joe Biden. W wyniku tych działań posty Muska były po prostu sztucznie promowane. Wygląda więc na to, że wolność słowa i równość są dla niego w porządku, o ile działają na jego zasadach i oczywiście w jego interesie. Wiem, że wielu ludzi postrzega Elona Muska jako zbawiciela świata, tym bardziej w duecie z Donaldem Trumpem. Warto jednak pamiętać, że to dwóch bezwzględnych biznesmenów, a dając im niemal absolutną władzę, powinniśmy zachować więcej czujności i głębiej analizować ich działania. Smutna konkluzja tego materiału jest taka, że niezależnie od tego, czy w internecie walczą ze sobą boty o zajęcie miejsca na naszych stronach głównych, czy ktoś po prostu palcem pokazuje nam, co mamy oglądać, to i tak jesteśmy na straconej pozycji. Nasz wybór sprowadza się jedynie do decyzji, w jaki sposób wolimy być zmanipulowani, a wolność ogranicza się do możliwości wyboru, czy chcemy siedzieć na łańcuchu, czy na smyczy. Prawdziwa historia powstania McDonalda to opowieść o tym, jak bezwzględność, chciwość i zdrada wygrały z prawdziwymi założycielami, całkowicie niszcząc ich życie. Kliknij w miniaturę widoczną na ekranie i odkryj mroczne tajemnice, które skrywa największe burgerowe imperium na świecie. To jest kanał Bez Cenzury, dzięki za oglądanie i do zobaczenia za chwilę.